Witam, tutaj Devilek sześćdziesiąt sześć.
Kubek.
No. Dzisiaj gramy razem w StarCrafta. Pokażemy wam moda e, Nexus Wars.
Awesome.
Tak, będzie epicko. No, omówimy mniej więcej, na czym ten mod polega, tak pokażemy, jak wygląda rozgrywka. Wow, tak. Wiem, czekaliście na to latami.
Promocji dodatkowo też Pietrot.
O, Piotr się pojawił.
Witamy.
<laughs>
Awesome.
Obecnie mnie nie ma, jestem tylko przejściowo.
Tak.
Tak.
Nie ma cię, ale jesteś. Dobrze jest, nie jest źle.
No. Więc tak, akurat...
O, uwaga.
No, dobra.
Góra, dół, Bolek.
Góra, góra, góra.
No to ja już jestem.
Dobra.
Dobra.
Eee, głów...
Standard.
Głównie Nexus polega na tym, ta wersja, która jest cztery na cztery. Matko, jakieś lagi są.
Masz też, masz.
Tak, tak, ktoś laguje.
No nie, ja mam sto czterdzieści dwa.
Eee... O, mi strasznie... W... A, bo przez nagrywanie mi spadło, dlatego. Eee, no. W każdym razie w tej wersji polega to na tym, że mamy dwie strony.
Debil.
Po każdej stronie jest czterech graczy, wow. Eee... I budujemy budynki, które produkują nam jednostki automatycznie, tak? Mamy wszystkie trzy rasy dostępne i dane jednostki z każdej rasy, tak?
Co te debile dole robią?
E. Latają se R K.
Co za idiota. Jezus, z kim my gramy? Znowu przegramy. Znowu!
Jakie znowu? <laughs> O. I przeciwnik oczywiście...
Czyli wy dobrzy jesteście, nie przegrywajcie.
No. No, no, no. Wcale, a wcale.
Olek i tak jest nobem. No co za różnica.
No, no, no.
Olek nie, ale taki Kubek, słyszałem, że to strasznie no.
O, że ty złamasie.
<laughs>
O. Czekaj, na piwo będziesz chciał wyjść. <laughs> Uuu.
Ja? Człowieku, ja nie piję alkoholu. To ty, za kogo ty mnie uważasz?
Ja, ja też.
No.
Za pijaka, alkoholika.
Za, za Piotrka.
<laughs>
To jest zabawne.
Dobra, Olek się uśmiał.
Nawet nie wiem, jak, to, jak alkohol smakuje, tak.
No, no, no.
Mhm. Nie baw się w Danielka, co?
Ja znam takie osoby, właśnie. Eee, bez imion, bo jeszcze ktoś <laughs> rozpozna.
W co się mam nie bawić?
Tak.
W pewną osobę. Wiesz, my znamy taką...
Taki Danielek, taka cipa, taka, takie coś.
Dobra, coś coś.
A, od was z klasy, tak?
Tak.
Tak, tak, tak można...
Aha, wracając do rozmowy.
<laughs> Na czym to skończyliśmy? A, no, Nexus, no.
Przypominam, gramy w Nexusa, tak? <laughs>
Wow, tak.
Jakby ktoś nie zauważył, więc... Oho.
Powiedz im jeszcze, jaka tygodniowa przerwa była.
A właśnie, no przepraszamy za...
I przeproś złama się.
Przepraszamy za długą przerwę.
Wepro, spadaj, ja ich nie przepraszam.
O.
Devil, ty idioto.
Mam laga.
Wywaliło cię,
Nie...
Tak to jest, jak się komputer
kretynie.
O, już.
na korbkę ma.
Oj, cicho, muszę go napędzić trochę.
Jak się coś ściąga, no to...
Zium, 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 dobra, działa. <laughs>
Ach, te chomiki. Wiesz, ja mam dzisiaj na chomiki. Znaczy dzisiaj, no.
Już jakiś czas.
Miałem.
U nas też taki duży w szkole biega. I napędza.
Nazywa się Olek?
Nie.
<laughs> Chomik.
On jest chomik.
Jest chomik.
To jest nauczyciel.
A. A Boże, mi nazwisko podajcie.
No już. I tak nikomu nie...
<laughs>
To się nazywa... Tfu, oj, ty, halo, słyszycie mnie?
No słyszymy, słyszymy, a co?
Ty.
To co za idiota Jezu.
O.
Żartu nie zrozumiał.
<laughs> Oj, cicho. Ja się tu skupiam na rozgrywce, a wy gadacie, no.
Nie, to to chore się robi.
Boże, z kim ty, Kuba, grasz?
Co za faja.
A z kim ja grałem? Robimy czala, robimy czala i z pierwszy wali.
Dobra.
Debilu, StarCrafta gramy.
Wiem. A wy gadacie o StarCrafcie, gadając o chomiku.
Duży Piotrka.
O jakim chomiku?
No co z Piotrka, ja wiem.
O jakim chomiku? Kuba, przecież my o niczym takim nie rozmawiamy.
Ale jak ma schizy.
No właśnie, zamiast byś mnie sprzedawać, to mógłbyś trzymać moją stronę.
No, no, no.
Ale nie, po, po co? Bo jaką, wiem już, jaką skórkę sobie zrobię do, do Minecrafta.
O,
No.
Zgadnij?
dawaj, jaką?
No zgadnij.
Nie wiem.
No walnij, no walnij.
Pewnie z tej gry waszej dziadowskiej. Żałuję.
Nie, walnij.
Hej, czym ty się... Rybaka.
Nie, nie. Wędkarz jakiś idiot.
No dobra, <laughs> cicho.
Rybaka. <laughs> Co jesteś rybak?
No, jak?
Nie mam pojęcia.
No, ale byłeś blisko. Według charakteru. Może nie charakteru, a ksywy.
Murzynek.
Murzynek!
No.
<laughs>
<laughs>
Będzie piłkę do kosza trzymał w ręku.
O Jezu, osoby na dole nie ogarniają.
Rutyna?
A nie, czekaj, już jest coś lepiej.
Tak.
Nie, może...
I znowu przerąbiemy.
Oj, ale nie przez nas przynajmniej.
Dragi ciał.
A, przepraszamy za Karola, czy jak on tam ma ksywę, bo nasz kolega umarł i nie będzie go więcej.
<laughs> Jezus, głąbie.
Jaka świnia.
Co się cieszycie z jego śmierci, ty? Internauci zaraz sobie coś pomyślą.
No, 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 no.
Idioci. Kolega umarł, a oni się cieszą.
Skoczył w przepaść.
Naprawdę serce mi chodzi.
Tak.
Nie skoczył, tylko go babcia na rowerze <laughs> potrąciła.
<laughs> Jezus, jaki ty głupi jesteś.
<laughs>
Babcia na rowerze.
Dobra, jak wam idzie w tego StarCrafta, może mówcie, co?
Ehm, znaczy wiesz co, dół właśnie tak się powoli odbija, tak lekko.
Aktualnie dół. Ja zerać. No, my cały czas pod bazą siedzimy. Cholerne berlingi, coś trzeba na nie poradzić.
No właśnie dlatego karaczany zrobiłem, bo one wytrzymują.
Berglings, Berglings, Berglings.
Ale moje marinsi padają.
No ja właśnie wiem.
Moi.
Maryś. <laughs>
No to moje zerglingi też ci powiem.
Lol.
Dobra, patrz, karaczany na siebie przyjmują.
Super.
O, ankieta na Facebooku.
O.
Jaka?
Jakim, jakim owadem chciałbyś być?
Jezu, jaki to jest tępe.
<laughs>
Mrówką. Karakanem.
Nie mają...
Zero.
Krakana. To jest to co? Nie powiedziałbym, ale dobra, no.
Nie wiem, mięsisty owad.
Olek Prusak.
<laughs>
<laughs> Taki Prusak z głową Olka.
<laughs> Jezu, jaki... Jacy wy durni
I tę głowę, trzy,
Tymi włosami.
jesteście.
głowę, głowę trzysta sześćdziesiąt <laughs> przykręca.
Tymi włosami.
Jak ja lubię, kiedy my ogarniamy grę, a nasz przeciwnik nie.
Piotruś?
Co ty robisz?
To bomba.
Bombę stawiam. No nie wiesz, na kalkulatorze się wpisze minus dziewięć, czy ten dziesięć minus jeden i masz cały, i cały czas równa się. No i tak ci pika. O, czyżby będzie pierwsza, pierwszy nuke?
Właśnie jestem ciekaw.
K E Karol, y, Kuba.
No.
O, na dole też jest ładnie.
Cześć.
No, to już jedziemy.
Świętej pamięci nasz kolega znowu przywołam. Nie mogę się pogodzić z jego tragicznym losem.
No, no.
O, atomówka.
Ty, albo oni nuka rzucą.
Już poszedł na dole. O, u nas też.
Jest. Poszedł nuke.
Ta kobieta miała...
No to już dwa niuki mniej mają.
Ta kobieta miała...
A my cały czas puszujemy.
Debil.
No! Co za down?
A, a ja, a ja cały czas tak, nie wiem, tylko oni chcieli. Reguła zazwyczaj jest taka, jeśli kto, kto pierwszy puści nuka, ten przegrywa. Zazwyczaj się sprawdza.
Teoretycznie, ale nie zawsze.
Zazwyczaj, zazwyczaj się sprawdza, ale zobaczymy.
No więc teoretycznie...
Mamy szansę wygrać. Bo jak widać, nasi przeciwnicy nigdy diabła nie ogarniają tej gry.
O ty! Krążowniki. No właśnie, krążowniki.
Battle Cruisery poszli.
Dobrze, że...
A Olek trzeba przyszło tego szybko.
Wiem, już poszedłem częściowo. I cztery hydra.
Ej, G e, Gandzia Farmer Kar Karolina E K. <laughs>
Co?
Nie wiem, o co chodzi. Ale widzę, że to będzie krótka gra.
Powtórz to jeszcze raz.
Gandzia Farmer Karolina E K.
Tak. A, że gra. Jezu.
Tak.
E, myślę, że co, co to było, co ma to?
No też tak przez chwilę nie ogarnąłem. Lol, to by był koniec?
O, już, wypu- już wychodzą. Nie, jest...
Nie, to było za krótkie.
Nasi interna... Nasi... Yy...
Ale przynajmniej się zmieścimy w limicie piętnastu minut.
Internauci. Raczej.
No tak, no cały mecz, no.
No, to przynajmniej. To już tak z góry dziękujemy, bo to się nie odbije za nic w świecie. <laughs>
A, jeszcze pójdę w bat... Czekaj, jeszcze pójdę w Battle Cruisery.
Tak.
Jednego tym zbudować, jednego tym zbudować, no. Coś czuję, że nie zdążę, bo zniszczą zaraz ten cholerny...
No, nie zbudujesz i nie zdążysz. To ty. Góra już jest cała zniszczona.
Faje jakie.
Dobra, to tak już z góry dziękujemy za oglądanie.
No. Faja!
O,
To
No długo było, no ale nie...
Kuba nie bij rodziny.
nie bije. Irytuje się właśnie.
Tak.
No, no, no. O, już wyszedł.
To
Wszyscy wyszli? Nie, jeszcze jeden siedzi.
jeden siedzi. A, kto ma najwyższego? A nie, ten Faja ma najwyższego inkoma. Może co za Faja?
Co on poszedł?
Nie wiem, w co poszedł, ale ma największego inkoma.
A, no taki ładny składzik.
Какой большой яйца.
Nie, nie.
Ja zawsze mam największego inkoma.
<laughs>
Jaka? Pieprzaj.
Jak zasłużyło.
Ja zazwyczaj jestem...
No, ja mam zazwyczaj najsłabszy.
Mam... A ja najmocniejszego, no.
Wiesz, czasem ja nawet nic nie dawałem, no.
Ach, nie zdążyłem.
Dobra, to teraz <laughs> dziękujemy.
Mam równy. Dziękujemy. No to jednak koniec.
No i
Какой большой яйца.
Piotruś?
zapraszamy do oglądania, bo tam gada jeszcze Piotrek Plecek.
Ja большой яйца.
Dobra, no to na razie.
No, trzymajcie.
Good, papa.